Jestem słodka, daję niebo. Jestem gorzka, daję piekło. Do nieba, nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, do piekła, pójdę tam, gdzie się da. Jestem dzika, daję duszę. Jestem dzika, daję duszę. Do nieba, nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, nieba, do piekła, pójdę tam, gdzie się da. Daję to dasz, daję to ty dasz, daję to dasz, daję to ty dasz, daję to dasz, daję to ty dasz, daję to dasz, daję to ty dasz. Do nieba, nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, nieba, do piekła, pójdę tam, gdzie się da. Do nieba, nieba, do piekła, za tobą będę szła. Do nieba, nieba, do piekła, pójdę tam, gdzie się da.
Włosy, piękne jest spotkanie nasze, wiatr listonosz księżyc unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest żono moja. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet niebo się nie boi, nic nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jest żono moja.
W szkole w klasie pierwszej A. Pani jest od rana zła, bo na lekcjach znowu nie ma dzisiaj trzech. Nie ma Stasia, co powtarza, Rysia, co się źle wyraża oraz Zdzisia, co w tej klasie Się postarzał. Stąd też targa panią gniew, no bo nie wie, co im jest i najgorsze, że to często im się zdarza. A tymczasem Stasio, Rysio oraz ten najstarszy z dzisio namawiają się nad ważną sprawą w krzakach, bo jak okazało się, jest nareszcie w końcu gdzie się zabawić, bo od jutra już u Stasia starych nie ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzyce dzikie i pięć. I już Gabrysia o tym wie, powie Zosi z drugiej C, tamta Litce, co całować się już umie. Przyjdzie Danka ta od Janka, co nie wierzy już w bocianka. Wszystkie przyjdą, no bo w końcu się rozumie. Starych nie ma chata wolna, o, będzie bal, o, będzie bal, o, będzie bal. Na muzykę tańce dzikie i pięć lal, i pięć lal. Gdy nazajutrz zapadł zmrok, wszystkie przyszły, jedna w kok, dwie warkoczek, reszta gładko uczesane. Noc zaczęła się od tang, z dzisio z Litką gra bank, pozostałe są dopiero oswajane. Do północy było miło, o rysunkach się mówiło i o śpiewie, kto ma piątkę, a kto nie. No tylko Rysio nam wzrok miał mętny, no. Zawsze coś o pracach ręczny. <laughs> Potem każda z par się skryła wzorem starszych w kątach willi. Zgasło światło, cisza była po chwili. Z pokoiku wyszedł Zdzisiu, gdzie do Litki się sposobił i do Stasia mówi cicho: Stachu, Stachu, co, jak to się robi?
Hurra, hurra! Hej! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura! Hurra, hurra! Hej! Broniewski, Stachura, marynara i fryzura, matura!